Na spieczonej słońcem ziemi Gileadu, gdzie wiatr niesie tylko kurz, pojawił się człowiek, którego imię wstrząśnie całym Izraelem. Eliasz, prorok nieugięty, bez rodowodu zapisanym w kronikach, bez tytułów królewskich, a jednak potężniejszy niż władcy i ich armie. To nie był zwyczajny człowiek. To był Boży posłaniec, którego słowa zatrzymały deszcz i sprowadziły ogień z nieba. Zastanawiałeś się kiedyś, jak jeden człowiek może stanąć naprzeciw królów i bez lęku wypowiedzieć prawdę? Dlaczego właśnie Eliasz został wybrany, by rozświetlić mroki bałwochwalczego królestwa? Ten, kto zna prawdziwą historię Eliasza, wie, że nie jest to opowieść tylko o przeszłości, ale o walce, która trwa w każdym sercu do dziś. Nie możesz przegapić, jak zaczęła się jego misja. Czy jesteś gotów poznać proroka, który nie ugiął się przed nikim, tylko przed samym Bogiem? Eliasz staje przed królem Achabem, królem, który oddał serce Baalowi, zapominając o Bogu Izraela. W pałacu pełnym przepychu i złota rozbrzmiewają odważne słowa proroka. Na życie Pana Boga Izraela nie będzie ani rosy, ani deszczu, dopóki ja nie powiem. Całe niebo milknie. Wyobraź sobie, w kraju rolników, pasterzy, ludzi zależnych od deszczu, Eliasz ogłasza suszę. Władza drży, ludzie zaczynają szeptać. Jak człowiek z pustkowia ma moc wstrzymać niebiosa? Achab patrzy z gniewem, ale Eliasz odwraca się spokojnie. To nie on przemawia, to sam Bóg. Rozpoczyna się duchowy pojedynek. Dlaczego Bóg wybrał tak drastyczny znak? Bo czasami cisza nieba jest głośniejsza niż słowa ludzi, a naród musi wreszcie usłyszeć. Gdy słowo o suszy rozchodzi się po królestwie, Eliasz znika. Nie kryje się jednak ze strachu. Podąża za głosem Boga, który prowadzi go do samotnego potoku Kerit, daleko od pałaców i ludzkich oczu. Tam, gdzie ziemia pęka z braku wody, Eliasz każdego ranka widzi cud. Kruki przynoszą mu chleb i mięso, a woda z potoku zaspokaja jego pragnienie. Czy wyobrażasz sobie, by w czasach głodu ptaki stały się Bożymi posłańcami, karmiąc człowieka? Bóg pokazuje, że jego opieka nie zna granic, że dla tych, którzy mu ufają, znajdzie drogę nawet tam, gdzie ludzkie siły zawodzą. Eliasz nie jest sam, choć cały kraj drży z niedostatku. To dopiero początek lekcji zaufania. Czy w twoim życiu widzisz potok, który nigdy nie wysycha? Potok Kerit w końcu wysycha, a Eliasz otrzymuje nowe polecenie. Ma udać się do pogańskiej ziemi, do Sarepty, gdzie wdowa czeka, choć sama o tym nie wie. Spotyka ją u bram miasta, zbierającą ostatnie drewno. Jej zapasy są na wyczerpaniu. Garść mąki, odrobina oliwy, posiłek na pożegnanie życia. Eliasz jednak prosi ją, by najpierw przygotowała chleb dla niego.
To żądanie wydaje się bezlitosne, ale prorok wypowiada słowa, które zmieniają wszystko. Dzban mąki się nie wyczerpie, dzban oliwy się nie opróżni. I tak się dzieje. Każdego dnia Bóg pomnaża jej resztki. W świecie, gdzie ludzie liczą tylko to, co mają, Eliasz i wdowa uczą nas, że prawdziwe bogactwo zaczyna się od zaufania. Jakie ostatnie masz w swoich rękach, które Bóg może pomnożyć? W domu wdowy z Sarepty rozbrzmiewa cichy płacz. Jej jedyny syn, jedyna nadzieja na przyszłość, nagle umiera. Kobieta, doświadczona już stratą i głodem, oskarża Eliasza. Przyszedłeś, by przypomnieć mi o moich grzechach i zabić mojego syna? Eliasz nie odpowiada gniewem. Bierze chłopca na ręce, zanosi go na górę i tam w izbie zwraca się do Boga z głębi serca. Trzykrotnie kładzie się na dziecku, wołając: Panie, przywróć mu życie. I wtedy dzieje się cud. Oddech wraca do chłopca. Wdowa patrzy na Eliasza z łzami. Teraz wie, że jest prawdziwym Bożym mężem. A ty? Czy wierzysz, że modlitwa może przywrócić to, co umarło w twoim życiu? 3 lata minęły. Ziemia Izraela spękana, głód zagląda w oczy ludziom, a niebo nadal zamknięte. Eliasz, który przez ten czas pozostawał w ukryciu, otrzymuje od Boga jasny rozkaz: wróć do Achaba. Wyobraź sobie scenę. Prorok, który rzucił wyzwanie królowi i bogom, wraca bez wojska, bez ochrony, tylko z Bożym Słowem. Spotyka Obadiasza, wiernego sługę Boga, ukrywającego proroków, który drży przed tym spotkaniem. Eliasz nie cofnie się jednak. Wie, że musi stanąć przed królem i pokazać, że prawdziwy Bóg nie milczy. Czas ciszy się kończy. Nadchodzi chwila konfrontacji. Czy ty byłbyś gotów stanąć w obronie prawdy, nawet po latach milczenia? Na królewskim dziedzińcu, po latach głodu i cierpienia, Achab wreszcie staje twarzą w twarz z Eliaszem. Król patrzy z gniewem i wyrzutem. To ty sprowadziłeś nieszczęście na Izrael. Ale prorok nie cofa się ani na krok. Odpowiada odważnie, wskazując palcem: nie ja sprowadziłem nieszczęście, lecz ty i twój dom. Opuściliście Pana i poszliście za Baalem. Wyobraź sobie to napięcie. Oto samotny człowiek mówi prawdę prosto w oczy królowi, którego rządy doprowadziły do ruiny naród. Eliasz nie kończy jednak na słowach. Proponuje wyzwanie, które na zawsze rozstrzygnie, kto jest prawdziwym Bogiem. Cały Izrael ma się zebrać na górze Karmel. Nadchodzi dzień decyzji. A ty, komu Oddałbyś swoje serce w takiej chwili? Na rozkaz Achaba cały Izrael zbiera się na górze Karmel. Tłumy ludzi, prorocy Baala, 450 mężczyzn odzianych w barwne szaty, 400 proroków Aszery. Wszyscy przybyli, by zobaczyć, kto jest prawdziwym Bogiem. Pośród tego zgiełku stoi samotny Eliasz. Nie ma armii, nie ma tłumu za sobą, ale ma coś, czego reszta nie posiada. Niezłomne zaufanie do Boga. Eliasz staje przed ludem i zadaje jedno pytanie, które rozcina powietrze niczym miecz. Jak długo będziecie kuleć na dwie strony? Jeśli Pan jest Bogiem, idźcie za nim, jeśli Baal, za nim. Cisza. Ludzie nie odpowiadają, boją się podjąć decyzję. Eliasz wie, że dziś nie będzie miejsca na kompromisy. Dziś ogień z nieba ma przemówić. A ty, po której stronie byś stanął? Zasady są proste. Dwa ołtarze, dwa byki, jeden test. Prorocy Baala mają zacząć pierwsi. Przygotowują ofiarę, układają drewno, lecz nie zapalają ognia. Z samego rana rozpoczynają wołanie: Baalu, odpowiedz nam. Ich głosy niosą się po zboczach góry Karmel, tańczą, krzyczą, modlą się. Czas mija, słońce wysoko, a niebo milczy. Eliasz patrzy na ich zdesperowane wysiłki i z ironią pyta: może wasz Bóg jest zajęty, śpi, może podróżuje? Zdesperowani prorocy sięgają po nóż, kaleczą swoje ciała, krew spływa, ale odpowiedzi brak. Bóg, który nie słyszy, nie widzi, nie istnieje. A tłum zaczyna dostrzegać, że fałsz nie przynosi żadnego owocu. Kogo wołasz w chwilach ciszy? Gdy prorocy Baala wyczerpani upadają, Eliasz spokojnie wzywa lud: zbliżcie się do mnie. Na oczach wszystkich zaczyna odbudowywać zapomniany ołtarz Pana, który leżał w ruinie. Bierze 12 kamieni, symbol 12 pokoleń Izraela, co jakby przypominał im ich tożsamość i przymierze z Bogiem. To nie jest tylko gest fizyczny, to znak duchowego powrotu, wezwanie do odnowienia serc. Eliasz układa drewno, rozcina byka, ale na tym nie poprzestaje. Każe napełnić 4 dzbany wodą i trzykrotnie polać ofiarę. Ołtarz jest przemoczony, rowy wokół pełne wody. To nie będzie zwykły ogień. Bóg nie potrzebuje łatwych warunków, by objawić swoją moc. Czy twoje serce, jak ten ołtarz, czeka na odbudowę? W ciszy, gdy wszyscy wstrzymują oddech, Eliasz unosi wzrok ku niebu. Nie krzyczy, nie tańczy, nie kaleczy się jak prorocy Baala. Wypowiada prostą, pełną mocy modlitwę. Panie Boże Abrahama, Izaaka i Izraela, niech dzisiaj poznają, że Ty jesteś Bogiem w Izraelu, a ja Twoim sługą. To nie Eliasz ma być uwielbiony, lecz Bóg. On nie prosi o ogień dla własnej chwały, lecz by serca ludu wróciły do Pana. W tej krótkiej chwili ciszy niebo zdaje się pochylać nad górą Karmel. Nikt się nie spodziewa, co wydarzy się za moment.
Czy twoje modlitwy są wołaniem o Bożą chwałę, czy tylko o spełnienie własnych pragnień? Eliasz pokazuje, że gdy człowiek staje pokornie, niebo otwiera się samo. Nagle niebo rozdziera się potężnym blaskiem. Ogień Pana spada jak błyskawica. Nie tylko pochłania ofiarę i drewno, ale również kamienie, pył, nawet wodę w rowie. Tłum osłupiały patrzy, jak wszystko, co mokre i niemożliwe do zapalenia, znika w płomieniach. Nie ma już wątpliwości. Żaden Baal, żadna ludzka sztuczka, ale żywy Bóg Izraela odpowiedział z nieba. Ludzie padają na twarze i wołają jednym głosem: Pan jest Bogiem, Pan jest Bogiem. Eliasz nie musi nic więcej mówić. Teraz serca ludu drżą przed prawdziwą świętością. Jak długo człowiek potrzebuje znaku, by uwierzyć? Czy niebo musi się rozpalić, byś przypomniał sobie, komu oddałeś swoje życie? Góra Karmel wciąż pachnie dymem, gdy Eliasz zwraca się do tłumu z ostatnim rozkazem. Pojmijcie proroków Baala, niech żaden nie ujdzie. Lud prowadzi ich nad potok Kiszon, gdzie zostają zgładzeni. To nie tylko kara, to symboliczne odcięcie wszystkiego, co prowadziło Izrael do zdrady Boga. Bałwochwalstwo nie może zostać w sercu narodu, jeśli ma on powrócić do źródła życia. Eliasz rozumie, że duchowa odnowa nie może pozostawić miejsca na kompromis. Ludzie stali się świadkami nie tylko cudu, ale i Bożej sprawiedliwości. Jak często w naszym życiu pozwalamy, by prorocy Baala szeptali do naszych serc. Czasami, by wrócić do Boga, trzeba nie tylko uwierzyć, ale też odciąć wszystko, co nas oddala od prawdy. Kiedy ziemia Karmelu jest jeszcze ciepła od ognia, Eliasz zwraca się do Achaba. Jedź, jedz i pij, bo słychać szum wielkiego deszczu. Niebo, które przez 3 lata pozostawało zamknięte, ma się wreszcie otworzyć. Ale zanim pierwsze krople spadną na spękaną ziemię, Eliasz wspina się samotnie na szczyt góry. Tam, klękając, składa głowę między kolana, pokorny, nietriumfalny. Modli się, nie polegając na spektakularnym cudzie, lecz na Bożej obietnicy. 7 razy posyła swojego sługę, by wypatrywał chmury, i za każdym razem nic. Czy modlisz się dalej, kiedy niebo milczy? Eliasz uczy, że wytrwałość w wierze rodzi owoce nawet wtedy, gdy nie widać ich od razu. Za 7. razem, gdy sługa powraca, jego słowa brzmią niepozornie. Widzę małą chmurę, wielkości dłoni człowieka, unoszącą się z nad morza. Dla wielu to byłby niewielki znak, ledwie zauważalny pośród bezkresnego nieba. Ale Eliasz wie, Bóg działa często przez małe początki. To, co niepozorne, zwiastuje nadchodzącą obfitość. Eliasz wstaje i mówi do Achaba: zaprzęgaj rydwan, bo deszcz cię zatrzyma. I faktycznie, niebo ciemnieje, burzowe chmury gromadzą się nad krajem, a po latach ciszy ziemia znów poczuje deszcz.
Jak często lekceważymy drobne znaki Bożej obecności, czekając na coś spektakularnego? Eliasz przypomina, Bóg objawia się już w chmurze wielkości dłoni. Gdy niebo pęka grzmotem, a deszcz zalewa ziemię, Achab rusza rydwanem do Jezreel. Jednak to Eliasz, napełniony mocą Bożą, wyprzedza królewski powóz, biegnąc przed nim przez całą drogę. To niezwykła siła fizyczna pcha proroka do przodu. To duchowe uniesienie, które pokazuje, że gdy człowiek jest prowadzony przez Boga, pokonuje ograniczenia ciała i natury. Deszcz zmywa nie tylko pył, ale i duchowy letarg Izraela. A Eliasz biegnie na czele, jakby wskazując ludowi drogę powrotu do Pana. Czym jest dla ciebie ten bieg? Czy pozwalasz, by Duch Boży poprowadził cię tam, gdzie sam nie masz siły dojść? Eliasz pokazuje, że z Bogiem każdy krok nabiera nadnaturalnej mocy. W deszczu zwycięstwa, gdy Bóg ukazał swoją potęgę na Karmelu, wydawałoby się, że nic już nie zagrozi Eliaszowi. Jednak w pałacu w Jezreel czeka królowa Jezebel, której serce pała gniewem. Gdy słyszy o śmierci proroków Baala, wysyła Eliaszowi groźbę. Niech bogowie ukarzą mnie, jeśli jutro o tej porze nie uczynię z twoim życiem, co uczyniłeś z nimi. Jeden list, jedno zdanie, które niczym cień spada na proroka. Eliasz, który stawił czoła królowi i prorokom, nagle zostaje przeszyty strachem. Dlaczego właśnie teraz? Bo czasem po największym duchowym zwycięstwie przychodzą najcięższe ataki. Czy rozpoznajesz momenty, gdy wróg próbuje zastraszyć cię po twoim triumfie? Eliasz stanie przed próbą nie siły, ale serca. Eliasz, ten, który wzywał ogień z nieba, teraz ucieka w samotności na pustynię. Zostawia swojego sługę, odchodzi sam, pogrążony w lęku i zmęczeniu. Siada pod krzewem jałowca w cieniu i wypowiada słowa, które poruszają każde serce. Panie, dość już, odbierz moje życie, bo nie jestem lepszy od moich ojców. Wielki prorok, który zdawał się nie znać lęku, teraz odsłania swoją kruchość. To przypomnienie, że nawet najsilniejsi duchowo mają momenty zwątpienia i zmęczenia. Czy i ty znasz ten stan, gdy po walce zostaje już tylko cisza i pytanie, dokąd mam iść? Eliasz pokazuje, że Bóg nie opuszcza nawet wtedy, gdy człowiek sam siebie chce zostawić w cieniu pustyni. W ciszy pustyni, gdy Eliasz leży pod krzewem, pragnąc śmierci, Bóg nie odpowiada wyrzutem ani gniewem. Zamiast tego posyła anioła, który dotyka proroka i mówi: wstań i jedz. Obok znajduje się świeżo wypieczony placek i dzban z wodą. To nie jest zwykły posiłek, to znak, że Bóg troszczy się o Eliasza nie tylko w chwilach triumfu, ale i w momentach zwątpienia. Po raz drugi anioł przychodzi, zachęcając: droga przed tobą jest zbyt daleka. I rzeczywiście wzmocniony tym pokarmem Eliasz rusza na 40 dni i nocy, aż dotrze do góry Horeb. Bóg nie zostawia go w pustynnym zmęczeniu, daje siłę na dalszą drogę. Czy widzisz, jak często, w chwilach twojej słabości, Bóg podaje ci chleb, którego nawet nie zauważyłeś? Po długiej, samotnej wędrówce Eliasz dociera do góry Horeb, miejsca, gdzie kiedyś Bóg przemawiał do Mojżesza. Zmęczony, rozbity, ukrywa się w jaskini. Tam w mroku słyszy pytanie od Boga. Co tu robisz, Eliaszu? Prorok wylewa swoje serce. Gorliwie zabiegałem o Pana, a oni porzucili Twoje przymierze, zburzyli Twoje ołtarze. Zostałem sam. Ile razy czujesz, że zostałeś sam w swojej wierze? Ale Bóg nie odpowiada od razu. Eliasz wychodzi na górę. Najpierw przychodzi gwałtowny wiatr, potem trzęsienie ziemi i ogień. Jednak Boga nie ma w potędze żywiołów. Dopiero po nich rozbrzmiewa cichy, łagodny szept. I wtedy Eliasz zasłania twarz płaszczem, bo Bóg nie zawsze przychodzi w huku. Czasem jego głos dociera do serca w ciszy, gdy wszystko inne milknie. W tej cichej chwili na Horebie, gdy Eliasz słucha Bożego szeptu, Pan nie tylko pociesza, ale daje nowe zadanie. Mówi prorokowi, że droga jeszcze się nie skończyła. Eliasz ma powrócić i namaścić Hazaela na króla Aramu, Jehu na króla Izraela, a Elizeusza na swojego następcę. Bóg również objawia coś, co całkowicie zmienia serce Eliasza. Pozostawiłem sobie 7000 w Izraelu, tych, którzy nie ugięli kolan przed Baalem. Eliasz myślał, że został sam, ale Bóg miał przygotowany lud wiernych, których prorok nie widział. Ile razy, patrząc na świat, wydaje ci się, że jesteś samotny w swojej wierze? Eliasz dowiaduje się, że Boży plan jest większy niż ludzkie zmęczenie i lęk. To przypomnienie, że zawsze jest reszta, zawsze jest przyszłość. Posłuszny Bożemu nakazowi, Eliasz schodzi z góry Horeb i kieruje się do Abel-Mechola, gdzie spotyka Elizeusza, syna Szafata, pracującego na polu. Elizeusz nie jest kapłanem ani uczonym, lecz zwykłym rolnikiem, zajętym orką. Eliasz bez słów podchodzi i zarzuca na niego swój prorocki płaszcz. Ten gest jest potężniejszy niż 1000 słów. To symbol powołania, przeniesienia duchowego dziedzictwa.
Elizeusz rozumie wagę chwili. Porzuca pług, żegna się z rodziną i idzie za Eliaszem. W jego sercu nie ma wahania. Tak zaczyna się proces uczniostwa, gdzie powołanie rodzi się w codzienności. Bóg często wybiera tych, którzy wiernie wykonują swoje zadania, by dać im nowe powołanie. A czy ty rozpoznałbyś moment, gdy Boży płaszcz spada na twoje ramiona? Niedługo po powołaniu Elizeusza, prorok Eliasz staje przed kolejnym wyzwaniem. Królem Izraela zostaje Achazjasz, syn Achaba, który idzie śladami ojca. Odwraca się od Boga i szuka odpowiedzi u Baala Zebuba, boga Ekronu. Gdy Achazjasz ulega wypadkowi i leży ciężko chory, zamiast zwrócić się do Boga Izraela, wysyła posłańców do pogańskiego bożka. Bóg jednak posyła Eliasza, by stanął im na drodze. Prorok pyta ich jedno proste, a zarazem druzgocące pytanie: czyż nie ma Boga w Izraelu, że idziecie pytać Baala Zebuba? Eliasz ogłasza, że król nie wstanie z łoża. To przypomnienie, jak łatwo człowiek szuka pomocy gdzie indziej, zapominając o tym, który ma prawdziwą władzę nad życiem. A ty, do kogo zwracasz się w chwilach kryzysu? Wieść o Eliaszu i jego proroczym słowie dociera do Achazjasza. Król nie zamierza przyjąć wyroku pokornie. Wysyła do proroka oddział 50 żołnierzy pod dowództwem kapitana, by go pojmali. Eliasz stoi na wzgórzu, gdy wojsko zbliża się z rozkazem. Kapitan woła: Tara człowieku Boży, król każe ci zejść. Ale Eliasz nie cofa się. Odpowiada: jeżeli jestem człowiekiem Bożym, niech ogień spadnie z nieba i pochłonie ciebie i twoich 50. I tak się dzieje. Niebo znowu płonie, niszcząc wojsko. Achazjasz posyła drugi oddział. Los powtarza się identycznie. Władza królewska nie ma mocy wobec Boga. Jak często ludzie próbują podporządkować sobie prawdę siłą? Eliasz pokazuje, że nie człowiek, lecz Bóg ma ostatnie słowo. Król Achazjasz nie ustępuje i posyła trzeci oddział z nowym kapitanem. Jednak ten dowódca podchodzi inaczej. Widząc, co spotkało poprzednich, nie rozkazuje, pada na kolana przed Eliaszem i błaga: Człowieku Boży, niech życie moje i moich ludzi będzie ci drogie. To pierwszy raz, gdy zamiast pychy pojawia się pokora. W odpowiedzi anioł pański mówi Eliaszowi: idź z nim, nie bój się. I tak prorok schodzi i staje przed królem. Boża moc nie wymaga przemocy, lecz serca, które uzna jego autorytet. Kapitan zrozumiał, że prawdziwa siła leży w uznaniu Boga, nie w liczebności armii. A ty, kiedy ostatnio uklęknąłeś, by oddać Bogu to, czego siłą nie da się zdobyć?
Pokora otwiera drzwi, które siła próbuje wyważyć. Stojąc twarzą w twarz z królem Achazjaszem, Eliasz nie zmienia ani jednego słowa. Nie próbuje złagodzić wyroku, nie szuka przychylności władcy. Patrząc mu prosto w oczy, powtarza to, co Bóg wcześniej powiedział. Ponieważ posłałeś zapytać Baala Zebuba, a nie Boga Izraela, nie wstaniesz z łoża, umrzesz. Król, mimo swej pozycji i potęgi, nie może zmienić tego wyroku. I tak się dzieje. Achazjasz umiera dokładnie tak, jak przepowiedział prorok. Przesłanie jest jasne. Żaden tron, żadna władza nie ochroni człowieka przed skutkami niewierności wobec Boga. Eliasz pozostaje wierny, choć jego słowa są trudne do przyjęcia. Czy i my mamy odwagę przyjąć prawdę, nawet jeśli jej dźwięk burzy nasze wygodne bezpieczeństwo? Cały Izrael słyszy, że dni Eliasza są policzone. Nawet synowie proroków w Betel i Jerychu wiedzą, że prorok wkrótce zostanie zabrany. Eliasz wyrusza w swoją ostatnią podróż, odwiedzając miejsca, które miały duchowe znaczenie dla ludu. Gilgal, Betel, Jerycho. Przy każdym postoju prosi Elizeusza, by został, lecz ten nie odstępuje go na krok. Elizeusz rozumie, że to nie jest zwykła podróż, lecz moment przekazania dziedzictwa. Ludzie pytają Elizeusza, czy wiesz, że Pan zabierze dziś twojego mistrza? A on odpowiada spokojnie, wiem, milczcie. To chwila pełna napięcia, oczekiwania, ciszy przed czymś wielkim. Jak zachowałbyś się, wiedząc, że czas twojego mentora lub przewodnika się kończy? Czy miałbyś odwagę podążać do samego końca? Eliasz i Elizeusz docierają do brzegu Jordanu. Tłum synów proroków obserwuje ich z oddali. Eliasz nie zatrzymuje się. Zdejmuje swój płaszcz, zwija go i uderza wody rzeki. Na oczach wszystkich Jordan rozstępuje się, odsłaniając suchą drogę. To nie tylko cud natury, to symbol. Eliasz, jak Mojżesz i Jozue, przeprowadza swojego ucznia przez granicę duchową i fizyczną. Przechodzą razem na drugą stronę. Już nie jako mistrz i uczeń, ale dwaj świadkowie Bożej mocy. To przypomnienie, że prawdziwa wiara otwiera rzeki niemożliwe do przebycia. A ty, jakie Jordany stoją na twojej drodze? Czy pozwalasz Bogu rozstąpić to, co wydaje się nieprzekraczalne? Eliasz idzie do swego finału, zostawiając ślad nie do zatarcia. Kiedy przekraczają Jordan, Eliasz zatrzymuje się i spogląda na Elizeusza. Zadaje pytanie pełne znaczenia. Proś, co mam ci uczynić, zanim zostanę zabrany od ciebie? Elizeusz nie waha się ani chwili. Wypowiada prośbę odważną, niemal śmiałą. Niech spocznie na mnie podwójna część twojego ducha. Nie prosi o władzę, bogactwo czy sławę. Pragnie duchowego dziedzictwa, jeszcze większego niż to, które widział w swoim mistrzu.
Eliasz odpowiada: trudnej rzeczy zażądałeś, ale jeśli mnie zobaczysz, gdy będę zabierany, stanie się to. Elizeusz rozumie, że prawdziwe powołanie wymaga nie tylko oddania, ale i duchowej odwagi. A ty? Czy twoje pragnienia sięgają głębiej niż to, co widzą oczy? Czy prosisz Boga o coś, co przekracza twoje własne siły? Nagle niebo nad Jordanem rozświetla się płomieniem. Rydwan ognia, zaprzężony w ogniste konie, zstępuje z góry. Eliasz bez śmierci zostaje porwany w wichrze do nieba na oczach Elizeusza. To moment tak potężny, że ziemia jakby zatrzymuje oddech. Elizeusz krzyczy: Ojcze mój, ojcze mój, rydwan Izraela i jego jeźdźcy. Eliasz znika w blasku, pozostawiając po sobie płaszcz, który spada na ziemię. Symbolicznie dziedzictwo zostało przekazane. Elizeusz podnosi płaszcz i wraca nad Jordan. Uderza nim wody, wołając: gdzie jest Pan, Bóg Eliasza? I rzeka znów się rozstępuje. Teraz to Elizeusz niesie ogień. Historia Eliasza nie kończy się w płomieniach. Trwa w tych, którzy podnoszą płaszcz i idą dalej. Czy podniesiesz go i ty? Jeśli ta opowieść poruszyła twoje serce i chcesz poznawać więcej historii, które budują wiarę, zasubskrybuj nasz kanał. Kliknij lubię to, zostaw swój komentarz i podziel się tym filmem z innymi, aby jeszcze więcej osób mogło usłyszeć o Bożej mocy i wierności. Twoje wsparcie pomaga nam docierać do coraz większej liczby ludzi. Dziękujemy, że jesteś z nami.